Gilbert Keith Chesterton, Dobre i złe cuda. Przełożyła Jaga Rydzewska. To prawda, że cuda, nawet polegające na przekształceniu, pojawiają się w najszlachetniejszych opowieściach i tradycjach. Warto jednak zauważyć ciekawą różnicę, którą ludowe legendy w każdym wypadku intuicyjnie respektowały. Cuda czynione przez dobrych ludzi, świętych i przyjaciół człowieka niemal zawsze mają charakter przywrócenia ludzi czy spraw do właściwej postaci. Święty Mikołaj, patron dzieci, natrafia na kocioł z wrzątkiem, w którym dwójka dzieciaków rozgotowuje się właśnie na coś w rodzaju gulaszu. Cudownie przywraca ich do życia, bo dzieci powinny być dziećmi, a nie gulaszem. Lecz nie zamienia ich w anioły. Nie przypominam sobie zresztą w hagiologii, aby kogokolwiek spotkał taki awans. Jeśli legenda mówi o ślepej kobiecie, cudotwórca przywraca jej wzrok. Jeśli mowa o jednonogim mężczyźnie, cudotwórca zwraca mu nogę. Nie oznajmia jednak mężczyźnie: jesteś tak dobry, że trzeba cię zrobić kobietą, ani kobiecie: jesteś tak zacharowana, że najwyższy czas dać ci wolne i zrobić cię mężczyzną. Być może istnieją wyjątki, ale tak właśnie wygląda powszechna reguła w opowieściach o dobrej magii. Z drugiej strony opowieści o złej magii mocno uwypuklają ideę, że zło oznacza deformację i destrukcję tożsamości. Wiedźma zamienia dziecko w kota lub psa. Czarnoksiężnik więzi księcia zaklętego w papugę albo księżniczkę zaklętą w łanie. W ogrodach, gdzie władają złe duchy, istoty ludzkie stoją nieruchomo, zastygłe w formie posągów lub wrośnięte w ziemię jako drzewa. W takiej literaturze opartej na instynktownym wyczuciu odebrana tożsamość to autentyczny znak firmowy szatana. W tym znaczeniu Bóg jest rzeczywiście Bogiem świata takiego, jaki jest, czy raczej jaki być powinien. Ten zdrowy lęk, by nie zatracić samego siebie poprzez kontakt z nadprzyrodzonym, jest w pewnym stopniu przyczyną ludzkiej rezerwy wobec czarów, widocznej na przykład w baśniowej opowieści o trzech życzeniach. Rezerwy, którą można by wyrazić słowami Thackeraya. Czarodziejskie róże, magiczne pierścienie okazują się czasem wielkim utrapieniem.